W stroju obywatelki. Wiecie, jak on switaśnie wygląda? Kurde, wiedziałem, że się nie da. A, udało się. A my mamy tą dziurkę oczywiście. A, wiedziałem. Wiedziałem, skąd ja to wiedziałem? Po prostu jestem Bogiem. Omijamy tą dziurkę. Trzeba ostrożnie chodzić. Zakręty, zakręty oczywiście są. Przechodzimy tędy przez dach.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
I skaczemy. Aha, i co udało się? Udało się. No i jesteśmy pro.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Teraz, żeby zostać obywatelem miasta, musimy zdobyć poparcie czterech mistrzów.
To było oczywiste.
Czyli którym są tam, o ile się nie mylę, to jest Mateo, tam jest Bosper,
Nic o tym nie wiem.
Mówią to i owo.
tamten co przybija to jest
W zupełności się z tobą zgadzam.
no też jakiś tam drewniarz, tam jest Harad Kowal i Konstantino Zielarz
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
W zupełności się z tobą zgadzam.
tam schowany. No najłatwiejsze jest,
Mówią to i owo.
każdy oferuje inne środki zarobków.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Akurat do Matea nie możemy się dołączyć, ponieważ Rupert jest tam jego ten, do
Czemu nikt mnie nie słucha?
To przecież wiadomo od dawna.
łuczarza. To on tam za zbieranie skór, tam mu sprzedaż, to on dostajemy kasę.
Musiały pojawić się problemy.
Harad nas może nauczyć siły i
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie zasłużył sobie na to.
kowalstwa i tam za wykowanie tych mieczy dostajemy kasę. Ten właśnie Harad to jest chyba najlepszy, bo kiedyś byłem tym, ale teraz znalazłem taki
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
ukryty bug. Nie?
W zupełności się z tobą zgadzam.
I tam mamy a ten tas o Torben.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Ten, no wiecie, ten co tam bije ten.
O tym było wiadomo od dawna.
Nas nie przyjmie, bo nie ma kasy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Konstantinowi trzeba zrobić taką misję, żeby pozbierać wszystkie po jednym ze wszystkich tych roślin i mu dać.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
A to jest ciężkie, bo oj, ciężkie to jest.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
I tak tego nie zmienisz.
Nie zasłużył. Co mogę dla ciebie zrobić?
Co sprzedajesz?
Mogę ci zaproponować wszystko, czego będziesz potrzebować, żeby przetrwać w dziczy. Broń, pochodnie, żywność, nawet pancerz. Mam na stanie coś specjalnego. Pancerz z podwójnie utwardzanej skóry zębacza.
Nie, mam swój. O właśnie, miałem założyć.
Nieużywany. Zainteresowany?
Co wiesz o paladynach?
Od czasu, jak te bydlaki przyszły do miasta, mam same kłopoty. Kiedy ostatnio szedłem do górnego miasta, zatrzymali mnie strażnicy i zapytali, po co tam idę.
I?
Oczywiście, że mnie wpuścili. Miałem w mieście sklep, kiedy większość z tych nadętych dupków ganiała jeszcze świnie. A wczoraj te bydlaki skonfiskowały połowę mojego towaru.
Paladyni zabrali twoje towary?
Wszystko, co miałem na podwórku. Postawili strażnika przy wejściu na podwórko. Jeśli mi się poszczęści, nie zabiorą mi wszystkiego, może chociaż zostawią te zbroje.
Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Co? Co będziesz tam robił?
Mam ważną wiadomość.
No, no, no. Próbowałeś przemknąć się koło strażników?
Nie rozumiem, dlaczego miałbym w ogóle próbować.
Pewnie masz rację. Nie wiem, jak ważna jest twoja wiadomość. Nie obchodzi mnie to. Ale nawet gdybyś powiedział im, że statek pełen orków wpłynął właśnie do portu, i tak by cię odesłali. Bo mają swoje rozkazy.
No to jak? Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Wygląda na to, że to dla ciebie ważne. Pytanie tylko, jak ważne?
Do czego zmierzasz?
Mogę ci pomóc. Było nie było, jestem tu jednym z najbardziej wpływowych ludzi.
No dobra.
Ale to cię będzie kosztować.
O, i teraz mamy...
Co chcesz w zamian za pomoc?
Nieważne co kliknie i tak.
100 sztuk złota.
To cholernie dużo.
Spokojnie, nie twoje złoto miałem na myśli.
Ale...
Właściwie chodzi mi o moje złoto. Grita, bratanica stolarza, od dawna jest mi winna pieniądze. Ta mała lisica kręci się po okolicy w nowych ciuszkach, a to znaczy, że ma pieniądze. Wywległbym jej te pieniądze z gardła, ale mistrz Torben, stolarz, to bardzo wpływowy człowiek.
Okej.
Załatw mi te pieniądze, to ci pomogę.
Gdzie znajdę tę Gritę?
Tak jak powiedziałem, to siostrzenica stolarza. Jego dom stoi przy tej ulicy. To ostatni budynek po prawej stronie przed kuźnią.
Na czym dokładnie ma polegać twoja pomoc?
To dość proste. Wykorzystam swoje wpływy, żeby jeden z mistrzów przyjął cię na czeladnika. A wtedy, praktycznie rzecz biorąc, będziesz obywatelem miasta i górna jego część stanie przed tobą otworem. Poza tym będziesz mógł coś zarobić.
Kto w takim razie może przyjąć mnie na czeladnika?
Może to być którykolwiek z mistrzów mieszkających przy głównej ulicy. Harad Kowal, Bosper Łuczarz, Torben Stolarz albo Konstantino Alchemik. Jeden z nich musi cię przyjąć. Ważne jednak, żeby zgodzili się na to pozostali mistrzowie. W Khorinis panuje taki zwyczaj.
Jak uzyskam zgodę pozostałych mistrzów?
Musisz ich do tego przekonać. Idź z nimi porozmawiać. Wystarczy jednak, żebyś miał przeciw sobie więcej niż jednego z nich, a nie będziesz miał szans. Więc lepiej się zachowuj.
A dlaczego ty mnie nie weźmiesz na czeladnika?
Ja nie mam nic przeciwko, ale inni mistrzowie nie zgadzają się. Ostatnio przyjąłem innego czeladnika.
Czy jest jakiś inny sposób, żeby dostać się do górnego miasta?
Nie wymyśli nic.
Może dam ci znać, jak coś wymyślę.
No dobra. Idziemy jeszcze do Bospera.
Trudno mi w to uwierzyć. Witaj w moim sklepie, nieznajomy. Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futrami. Co cię sprowadza do Khorinis?
Muszę się dostać do górnego miasta.
Tam, gdzie są paladyni? Zapomnij o tym. Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę.
Oj tam, oj tam.
Obcy nie ma szans się tam dostać.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Poprzedni zrezygnował 2 dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta.
Okej.
Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
A co jeśli chcę pracować dla innego mistrza?
Bzdura. Harat i Mateo mają czeladników. Alchemik Konstantino to samotnik. Od lat nie miał ucznia. A co do Torbena, no wszyscy wiedzą, że jest kompletnie spłukany. Pewnie nie miałby ci nawet czym zapłacić. Z kolei ja pilnie potrzebuję czeladnika. No i dobrze płacę. Ale niezależnie, gdzie się chcesz zatrudnić, i tak potrzebna ci będzie zgoda wszystkich mistrzów z dolnej części miasta.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach. Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę. Albo będziesz mógł nająć się u innego mistrza, jeśli tego naprawdę chcesz.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę.
Okej.
Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
No to idziemy dalej. Tak pomyślałem sobie, że raczej nie będę korzystał z bugów. Tak żeby być uczciwym. O, patrzcie, jak ta lampa świeci.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Latarnia. I przyłączę się do
Moje zdanie
Naprawdę w to wierzysz?
Baspera. O. Kulturalnie.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Nie trzeba mi więcej.
Sam by na to nie wpadł.
A, nowa twarz. Nie jesteś z Khorinis, prawda? Czasy nie są dobre dla podróżników. Wszędzie bandyci, nie ma pracy, a teraz jeszcze chłopi się buntują.
Północny.
Jakie wiatry cię tu przywiały? Było dokładnie tak, jak mówisz.
Szukam pracy.
Wiesz cokolwiek na temat stolarki?
Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to rozpalić ogień.
A wiesz coś o ślusarce?
No cóż.
Wybacz, ale nie będę miał z ciebie pożytku, jeśli nic nie wiesz o moim rzemiośle. I nie mam pieniędzy, żeby zapłacić czeladnikowi. Mówią to i owo.
A co jeśli chciałbym zostać czeladnikiem u jednego z pozostałych mistrzów?
Oj tam, oj tam.
Dobrze, dam ci moją zgodę. Ale najpierw postaraj się otrzymać błogosławieństwo bogów.
Aha, okej, niby jesteśmy.
Powiedz, czy jesteś człowiekiem wierzącym? Mam swoje zdanie na ten temat.
Tak, jestem pokornym sługą, mistrzu Torbenie.
Potem idź do Watrasa, kapłana Adanosa i poproś go o błogosławieństwo. On ci powie, gdzie znajdziesz kapłana Innosa. On też niech cię pobłogosławi.
Aha.
Kiedy już otrzymasz błogosławieństwo bogów, zagłosuję na ciebie.
Teraz pójdziemy do Grita. Do Grity.
Nie mów, że o tym nie.
Tej siostrzenicy.
Hej, ty!
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować. Jestem biedną wdową. Nazywam się Grita. Od kiedy umarł mój mąż, prowadzę gospodarstwo mojego wuja Torbena.
Przysyła mnie Mateo. Wciąż jesteś mu winna złoto.
Chcę dostać pieniądze. Niby za co? Dostarczone ubrania były wadliwe, wykonane z kiepskich materiałów i źle skrojone. A widziałeś te kolory? To nie jest towar, który zamówiłam. To jest zwyczajne wyłudzenie. Kiedy jeszcze mój mąż chodził po tym świecie, ta gnida nigdy by się na to nie odważyła.
Oj tam, oj tam.
O, mój biedny mąż.
Dość tego. Gdzie złoto?
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Jestem tylko biedną wdową.
Sprzedamy po prostu kilka twoich ubrań. Jestem pewien, że masz jeszcze jakieś drogie suknie w swojej garderobie.
Jak śmiesz, troglodyto! Dobrze, weź to złoto.
Oj tam, oj tam będziesz płakała.
Widzisz, to nie było takie trudne.
A teraz wynoś się z mojego domu.
Musimy dać mu to złoto, a co? Niech ma złoto chopaczek, niech się cieszy. Chopaczek, masz złoto.
Czy coś się w końcu zmieni?
Oto twoje 100 sztuk złota.
I co? Robiła jakieś problemy?
Nic, o czym warto wspominać.
Świetnie. Dotrzymałeś swojej części umowy.
Pomóż mi zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Mam nadzieję, synek.
Nie martw się.
Synek!
Dotrzymam umowy.
Synek!
Inni mistrzowie usłyszą o tobie same dobre rzeczy.
Bo wiesz, jak to się skończy. Oj, to będzie jedno z cięższych zadań.
A to tylko gada.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie...
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta. A wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa. Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
Przynieś mi broń orka. W pobliżu miasta widziano orków. Przy odrobinie szczęścia nie będziesz musiał długo szukać. Jeżeli uda ci się pokonać jednego z nich, przyjmę cię na czeladnika. Zakładając oczywiście, że zgodzą się na to pozostali mistrzowie.
Okej. No dobra, idziemy teraz do Konstantina. Tego on tutaj się skrywa ninja.
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę?
No dobra, no to teraz możemy iść.
Jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
No dobra, to może...
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak. Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu.
Tu się nie przeżyjemy, bo byśmy później musieli płacić wysoką karę.
Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Tego.
Wilki i owce. A na samym końcu powstali
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta.
A spierdalaj.
Nie potrzeba nam więcej problemów. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków.
No dobra. O, lag.
Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
Klasyk. A, bo już pamięć... Nie. Nie, nie pamięć. Za długo nagrywam. Co zapiszemy, a na moim starym save'ie. A, nie będzie Wolfman. Czy McPatryk1995v2. Aha. Także było modnie, swobodnie i sweet. Właśnie, dobra. To ja już się żegnam. O, to iskry! Iskry! Dobra, ja się żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Tych odcinków trochę będzie. O, dużo będzie więcej od Gothica jedynki, tego nie jestem pewny. <laughs> Ale ta gra jest zdecydowanie dłuższa od Gothica jedynki, bo jeszcze z dodatkiem, no to wiecie, jak to jest. No i wiecie, co z nim zrobić. No dobra, teraz ja tu poskaczę tak jak pawian, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach Gothica oraz Bioshocka i być może kooperacji Fira. No to ja się z wami, o Jezu, w głowie mi się kręci. Ja się z wami żegnam, cześć, siema i nara, hallelujah, do usłyszenia.